Poszukując początków zgrupowania Krybar, a właściwie Grupy Bojowej Krybar, jak brzmi pełna nazwa, musimy się cofnąć do roku 1940, kiedy powstała Federacja Narodowo-Katolicka Unia. Była to organizacja konspiracyjna odwołująca się swoją ideologią do społecznej myśli Kościoła katolickiego, natomiast politycznie współpracowała z Stronnictwem Pracy. W 1942 roku Unia została podporządkowana dowódcy Armii Krajowej. Ten zaś delegował ją na teren okręgu Warszawa AK, gdzie powstała i gdzie działała. Komendant okręgu Warszawa AK początkowo traktował tych żołnierzy jako swój własny odwód, by potem w 1943 roku skierować ich na teren pierwszego rejonu obwodu pierwszego Śródmieście okręgu Warszawa AK. Dowódcą pierwszego rejonu był major Stanisław Błaszczak, pseudonim Róg. Żołnierze dawnej Unii stworzyli batalion piechoty, dokładnie było to zgrupowanie ósme, którym dowodził kapitan Cyprian Odorkiewicz, pseudonim Krybar. Żołnierze ci mieli działać na terenie Powiśla i razem z innymi zgrupowaniami powstańczymi brać udział w walkach na terenie tego rejonu miasta. Jak się okazało, zadanie to wcale nie było łatwe. Teren Powiśla był silnie nasycony oddziałami niemieckimi. Wystarczy tutaj wspomnieć o załodze Uniwersytetu Warszawskiego czy załodze Mostu Poniatowskiego, gdzie oba te ataki załamały się w krzyżowym ogniu nieprzyjaciela. Nieprawdą byłoby jednak twierdzić, że żołnierze na Powiślu osiągnęli same porażki. Oto bowiem 1 sierpnia 1944 roku żołnierze z Wojskowej Służby Ochrony Powstania, z oddziału Wojskowej Służby Ochrony Powstania pod dowództwem kapitana Stanisława Skibniewskiego Cubryny zaatakowali Niemców na terenie elektrowni warszawskiej. Zresztą atak przebiegał w bardzo ciekawy sposób, mianowicie żołnierze ci byli pracownikami tej elektrowni i zaatakowali Niemców od środka, by rankiem 2 sierpnia ostatecznie zdobyć ten budynek. Zdobycie tego budynku okazało się bardzo ważne, ponieważ dzięki temu możliwym stało się dostarczenie energii elektrycznej do najważniejszych budynków w mieście, tak jak szpitale, sztaby powstańcze, drukarnie, ale i też inne budynki, które potrzebowały zaopatrzenia w prąd. Generalnie rzecz biorąc, powstańcom udało się opanować zwarty rejon powstańczego Powiśla i 5 sierpnia zostali oni przeformowani w grupę bojową Krybar pod dowództwem kapitana Cypriana Odorkiewicza, pseudonim Krybar. Grupa bojowa Krybar, czasami mówi się o niej także Grupa Krybar bądź Zgrupowanie Krybar, Składało się z trzech takich większych pododdziałów. Jednym było dawne ósme zgrupowanie, którym kiedyś dowodził kapitan Krybar, a kiedy został on dowódcą całej grupy bojowej, jego miejsce zajął porucznik Marian Mokrzycki, pseudonim Bicz. Kolejnym oddziałem było trzecie zgrupowanie pod dowództwem porucznika Juliusza Szawdyna, pseudonim Konrad, a także żołnierze WSOP walczący na terenie elektrowni pod dowództwem kapitana Cubryny. Generalnie mówi się, że zgrupowanie Krybar, grupa bojowa Krybar w szczytowym okresie liczyła około 1800 żołnierzy. To były bardzo ciekawe postacie, albowiem pośród nich był chociażby kapral podchorąży Stanisław Kopf, malarz, który oprócz bycia żołnierzem dokonał także cały szereg fotografii powstańczych dokumentujących powstanie, a po wojnie napisał szereg publikacji poświęconych Powstaniu Warszawskiemu. Żołnierzem Krybara był także Krzysztof Boruń. Po wojnie sławny dziennikarz, popularyzator nauki, pisarz science fiction. W grupie bojowej Krybar znajdowały się także dwa powstańcze pojazdy opancerzone. Jednym z nich był Kubuś, a drugim był Jaś. Kubuś był pojazdem, którego budowa zaczęła się 8 sierpnia 1944 roku w myśl projektu opracowanego przez inżyniera Waleriana Bieleckiego, pseudonim Jan bądź inżynier Jan, zaś ekipą monterów dowodził sierżant Józef Fernik, pseudonim Globus. Pod komendą tych dwóch ludzi powstał pojazd w oparciu o podwozie ciężarówki Chevrolet, do której dospawano stalowe blachy. Przy czym pancerz Kubusia miał podwójną warstwę blach oddzielonych od siebie pustą przestrzenią. Był także tak ustawiony, że pocisk uderzając w niego rykoszetował, a nawet jeżeli spenetrował pierwszą blachę, to wytracał całkowicie swoją energię i nie mógł przebić kolejnej blachy, chroniąc w środku. Uzbrojeniem Kubusia był ręczny karabin maszynowy DP-28. Jego załogę stanowił kierowca i strzelec oraz 10 żołnierzy desantu, wyposażonych głównie w broń maszynową oraz w miotacze ognia i granatniki Piat. Jaś był pojazdem zdobycznym. Był to Mittler Schutzpanzerwagen SDKFZ 251, zdobyty na żołnierzach 5. Dywizji Pancernej SS Wiking. Oba te pojazdy posłużyły do ataku na Uniwersytet Warszawski. Był to pierwszy atak przy użyciu tych pojazdów, a drugi chronologicznie. Atak na umocnione pozycje na Uniwersytecie Warszawskim. Atak ten polegał na ataku z dwóch stron. Jedni żołnierze mieli szturmować obiekt poprzez atak na bramę przy ulicy Oboźnej.
Ta brama istnieje do dziś, tylko wygląda zupełnie inaczej niż kiedyś. Natomiast oba powstańcze pojazdy miały pojechać krakowskim przedmieściem i wyłamać bramę, by pozwolić żołnierzom, którzy już na własnych nogach mieli przebić się przez alejkę, która prowadzi od bramy głównej na dziedziniec i tam zdobyć umocnienia uniwersyteckie. Atak zaczął się wczesnym rankiem 23 sierpnia 1944 roku.
Ja miałem za swoim plutonem pozycję na ulicy Oboźnej 7. Mieliśmy stamtąd atakować uniwersytet. Może dwa słowa o uzbrojeniu. Jedynym moim uzbrojeniem to były 4 Filipinki, nic więcej. A na cały pluton były 4 karabiny, 1 PM, a reszta granaty ręczne. No, takie były realia. Czy to było mało, czy dużo? Z tego, jak ja dzisiaj oceniam, to wcale w tym czasie nie było mało, bo inne oddziały miały znacznie, znacznie mniej nawet granatów. Niemcy byli zapewne uprzedzeni o naszym ataku, bośmy się dali w bardzo ostry ogień krzyżowy na Uniwersytet Warszawski i żeśmy się dopiero nad ranem wycofali z ulicy Oboźnej na ulicę Konopczyńskiego.
Troszeczkę lepiej potoczyły się losy oddziału dwóch powstańczych pojazdów opancerzonych, które zdołały przejechać przez krakowskie przedmieście. Kubuś zdołał, uderzając, wyważyć bramę, przez którą żołnierze wdarli się na teren uniwersytetu. Problem był jednak taki, że ta alejka, która wygląda podobnie jak dziś, też była taka dłuższa alejka obsadzona drzewami. Niemcy dodatkowo jeszcze utrudnili podejście, montując tam wszelkie maści kozły hiszpańskie, zasieki oraz potykacze, co bardzo spowalniało marsz, a przy okazji ostrzeliwali Polaków z okolicznych budynków. Pomimo to żołnierze zdołali się wedrzeć na teren uniwersytetu i dostać się na dziedziniec przed gmachem Biblioteki Uniwersyteckiej. Dzisiaj to jest gmach tak zwany gmach Starego BUW. I tam jednak okazało się, że zabrakło im amunicji, byli ranni, zabici, a jednym z nich był chociażby sierżant podchorąży Adam Dewitz, pseudonim Szary Wilk, dowódca oddziału szturmującego. Powstańcy wycofali się, a przed kolejnym atakiem, który miał zostać poprowadzony 2 września, żołnierze troszeczkę zmodyfikowali Kubusia, montując w jego wizjerze między innymi szybę pancerną. Z kolei Jaś został w uznaniu zasług poległego dowódcy przemianowany na Szarego Wilka, a ponadto zostało mu zbudowane nad otwartym przedziałem bojowym dwie klapy, które tworzyły takie spadzisty dach chroniący żołnierzy przed ostrzem podczas jazdy. Drugi atak został podjęty 2 września 1944 roku.
On wyglądał zupełnie inaczej niż ten z 23 sierpnia. Całość ataku poprowadzono od strony ulicy Oboźnej. Atak koncentrował się na szturmowaniu dwóch bram. Pierwsza brama, którą miał sforsować Szary Wilk, to była właśnie ta brama od strony ulicy Oboźnej. Druga zaś brama, przez którą miał przejechać Kubuś, była, już jej niestety nie ma, była to brama gospodarcza, która mieściła się na wysokości wylotu ulicy Karasia w Oboźną. Atak początkowo rozwijał się bardzo, bardzo przychylnie. Niestety, kiedy tylko powstańcy się wdarli na teren uniwersytetu, spotkali się z bardzo ciężkim ostrzałem niemieckim. Dodatkowo Kubuś został poważnie uszkodzony i kiedy cofał się na tylnym biegu, był wyraźnie przechylony na jedną ze stron. Mówiąc o powstańczym Powiślu, mówiąc o żołnierzach kapitana Krybara, nie można nie wspomnieć o licznych cywilach, którzy byli na tym terenie. We wszystkich wspomnieniach, które się znajdują, które można przeczytać, pokazuje się informacja, że cywile zbratali się z żołnierzami. Stanowili dla nich wielkie wsparcie. I tak faktycznie było. Kapitan Krybar, dodatkowo on również to rozumiał, że cywile są dla żołnierzy bardzo ważni, albowiem żołnierze oprócz walki z niemieckim wrogiem mają również chronić polskich cywilów. Dlatego też z jego inicjatywy powstał Komisariat Bezpieczeństwa Cywilnego, który miał za cel organizować całą działalność na powstańczym Powiślu i organizowano różne rzeczy: aprowizacja, zdrowie, warunki mieszkaniowe. Nawet do pewnego stopnia organizowano sprawy związane z bezpieczeństwem publicznym poprzez zorganizowanie Straży Obywatelskiej. Komisariat Cywilny realizował swoje założenia poprzez komendy bloków i domów, na których zaś czele stali komendanci blokowi bądź komendanci domów. Inną taką ważną, ciekawą rzeczą związaną z terenem opanowanym przez żołnierzy kapitana Krybara była prasa powstańcza. Ta prasa docierała już praktycznie rzecz biorąc od pierwszych dni powstania. Czytano wiele tytułów prasowych. Najważniejszym był oczywiście Biuletyn Informacyjny jako organ Komendy Głównej Armii Krajowej oraz Gazeta Rzeczpospolita Polska, czyli gazeta delegatury rządu RP na kraj. Ukazywał się także PPS-owski Robotnik, ale również zgrupowanie Krybar wydawało własną prasę. Pierwotnie był to komunikat informacyjny zgrupowania Krybar, jego najpewniej ukazały się jednak tylko 3 numery. Nim został przekształcony w czasopismo Barykada Powiśla. Gazeta ta, powstająca we współpracy wojskowych z cywilami, opublikowała różne artykuły. One zarówno polegały na publikacji różnych zarządzeń i rozkazów, ale i także na jej łamach ukazywały się chociażby reportaże z walk, informacje dotyczące z frontów, Informacje dotyczące osób poszukiwanych i wiele innych bardzo ważnych rzeczy. Informacje przenosiły się także drogą harcerskiej poczty polowej, która również działała na terenie Powiśla. Harcerze doręczali przesyłki, a także służyli oddziałom powstańczym częstokroć jako łącznicy. No i swoistym także ewenementem związanym z powstańczym Powiślem był teatrzyk Kukiełki pod Barykadą. Scenografia do tego teatrzyku powstała w oparciu o drewnianą skrzynię i kawałek koca. Z kolei tytułowe kukiełki zostały stworzone z kawałków materiału i obrazowały głównych przedstawicieli postaw powstańczych realiów, albowiem autorzy tego teatrzyku w żartobliwy sposób przedstawiali rzeczywistość powstania warszawskiego. I tak oto mamy pułkownika Szarego, który dzielnie walczył z Niemcami, których reprezentował tygrys, na którym była naszyta niemiecka swastyka. Wiernym towarzyszem pułkownika Szarego był także powstaniec Antek. Mamy także panią schronową, co w każdym schronie się chowa, Mięczaka, tchórz, rzecz oczywista, wieczny pesymista, ale także inne postaci, które obrazowały postawy ludzkie w okresie Powstania Warszawskiego. Teatrzyk ten cieszył się ogromną popularnością. Nierzadko był prezentowany kilkakrotnie pod rząd, bo zawsze brakowało miejsc na widowni, a te widownie to często to były po prostu podwórka i piwnice Powiśla, potem także i Śródmieścia. Tymczasem 2 września 1944 roku upadła powstańcza starówka. Major Róg przeszedł kanałami, w końcu trafił na Powiśle, gdzie już przejął dowodzenie od kapitana Krybara. Przyprowadził ze sobą dodatkowych żołnierzy, wsparcie w postaci weteranów ze Starówki. I tak, wziąwszy te wszystkie oddziały, powstała grupa Powiśle, nad której dowódcą został właśnie major Róg, a kapitan Krybar został jego zastępcą. Zadanie, które przed nimi stało, nie było łatwe. Oto bowiem 3 września 1944 roku rozpoczął się niemiecki szturm generalny na powstańcze pozycje na Powiślu. I główny atak rozwijał się wzdłuż ulic Wybrzeże Kościuszkowskie, Browarnej i Dobrej. Powstańcy bardzo, bardzo bohatersko się bronili i często kontratakowali. Jednak mimo to nie mogli sprostać niemieckiej nawale. 5 września została zburzona elektrownia i w efekcie opuszczona. Późnym wieczorem 6 września po osi ulicy Foksal powstańcy z Powiśla wycofali się do Śródmieścia. I tam objęli inne odcinki, zostali wysłani do innych oddziałów powstańczych. 6 września jest zwyczajowo uznawany za koniec działań grupy Powiśle. Z ewakuującymi się żołnierzami nie było Kubusia i Szarego Wilka. Ich nie zdążono ewakuować. Zostawiono ich tam, gdzie stali, w ogródku przy ulicy Okólnik, niedaleko Konserwatorium Muzycznego. Po wojnie Kubuś trafił do Muzeum Wojska Polskiego, gdzie stoi do dziś. W Muzeum Powstania Warszawskiego stoi jego replika. Szukając generalnie śladów po walkach zgrupowania Krybar, walkach Grupy Bojowej Krybar, warto udać się na ulicę Smulikowskiego, gdzie w gmachu ZNP są widać jeszcze w posadzce ślady krwi. Na skrzyżowaniu ulicy Tamka i Wybrzeże Kościuszkowskie można znaleźć tablicę poświęconą żołnierzom broniącym elektrowni. Na okolicznych budynkach zaś dojrzeć można jeszcze ślady po kulach. Z kolei idąc na teren Uniwersytetu Warszawskiego, tuż po przejściu bramy, idąc tą samą alejką, którą żołnierze szturmowali 23 sierpnia, w pewnym momencie po lewej stronie można znaleźć tablicę, która jest właśnie poświęcona szturmowaniu Uniwersytetu przez powstańców. Żołnierze kapitana Krybara leżą także w osobnej kwaterze na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Tam też leży m.in. porucznik Bicz i porucznik Konrad. Kapitan Krybar zaś jest pochowany w Monachium, albowiem on nie wrócił po wojnie do Polski. Tam też w Monachium zmarł.